The world is in my hands, I am unbreakable. I'ma show you who I am.
Yeah, they don't know their own strength. We go to length to show them all just why we came with no restraint.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na materiał poświęcony polskiej scenie Rainbow Six Siege, a dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na najważniejszym wydarzeniu, czyli na Polish Masters. Polski oddział Ubisoftu, to także cała polska czołówka, jeżeli chodzi o drużyny i zawodników, zbroiła się na ten dzień od kilku długich, długich tygodni. W końcu nadszedł moment wielkiego otwarcia i wystartowało Polish Masters 2020, najbardziej wyczekiwane i prestiżowe wydarzenie na polskiej scenie. Historycznie takiego wydarzenia jeszcze nie było. W tym i w kolejnych środowych materiałach będę komentował wydarzenia właśnie z tych rozgrywek, z poszczególnych kolejek oraz przedstawiał Wam moje typy na kolejki nadchodzące. Oczywiście również możecie się bawić w typowanie na Kromkotyperze, aplikacji, stronie, która poświęcona jest właśnie temu wydarzeniu. Tam możecie typować konkretne wyniki. W tej całej zabawie, bo tak to trzeba traktować, bierze obecnie udział ponad 300 zarejestrowanych użytkowników. Tak więc zapraszam Was również na Kromkotypera i tam na zabawę w konkretne już obstawianie konkretnych wyników. Jeżeli chodzi o pierwszą kolejkę Polish Masters, to moje typy wyglądały następująco. Typowałem drużynę na zwycięstwa Pact, slavgent, Invicta i Pride. Wynika to z tego również, że ja stworzyłem swój własny power ranking w przeciwieństwie do power rankingu, który przedstawił Patryk Kix Cieszyński, który dotyczył opinii ludzi związanych z polską sceną. Ja stworzyłem swój własny ranking, który Wam teraz pokazuję, bo niestety materiał z tego typowania mojego, jak to będzie wyglądało na koniec sezonu, z przyczyn technicznych nie doszedł do skutku, także dzisiaj widzicie to, jak ja to widzę, mimo tego, że pierwsza kolejka już miała miejsce. Troszkę to się różni, ale niewiele bardziej w środku i końcu tabeli niż początku. Tak więc, jeżeli chodzi o pierwszą kolejkę, tak jak wspomniałem, typowałem zwycięzców, jeżeli chodzi o Pact, slavgent, Invicta i Pride. Już w pierwszym meczu Izako, czyli Dziki, zaskakują mnie, pokonując Pact w stosunku 7-5. Mecz otwarcia, od razu bardzo zacięte spotkanie. Dziki pokazują pazura, świetnie grają Royal, Ryba i Denio i pewnie wygrywają z Paktem, mimo tego, że mecz naprawdę był meczem wyrównanym, o czym świadczy wynik, ale wydawało mi się, miałem wrażenie, że Dziki kontrolują spotkanie. Osobiście liczyłem, że to właśnie Pact domknie to spotkanie. Był taki moment, że mogli przełamać pasę Dzików i wywieźć 3 punkty z tego meczu. Stało się jednak inaczej. Brakło mi tutaj lepszej gry Papliska i MC, no bo niestety sam Usok nie uciągnie wyniku, a po drugiej stronie świetnie grali liderzy. Przynajmniej w tym spotkaniu Royal, Ryba i Denio. Tak więc tutaj Pact przegrywa, Izako wygrywają i w ten sposób pierwsza, jak dla mnie przynajmniej, niespodzianka miała miejsce. W drugim meczu grały dwie drużyny. Jedna, która jest typowana na mistrza, czyli slavgent, druga to drużyna z kwalifikacji Hummingbirds i tutaj wynik, jeżeli chodzi o sprawy czysto liczbowe, 7-4, ale mecz też był dość wyrównany. Bardzo dobry mecz, jeżeli chodzi o ptaki, które zaskakują pozytywnie i udowadniają, że są w stanie powalczyć z każdym na każdej mapie. Slavgent mimo małych problemów kontrolowało całkowicie przebieg spotkania i wykorzystywało po prostu błędy przeciwników, domykając ostatecznie mecz na swoją korzyść. Widać wyraźnych liderów w postaci SBT oraz Jagzy, co mnie wcale nie dziwi. W przypadku Birdsów wszyscy zagrali równo. I może dlatego właśnie ten mecz został przegrany, bo brakło mi tutaj tego fenomenalnego lidera, jakim był w kwalifikacjach KX i tu mi na tej mapie go brakło. Gdzieś tam był schowany w tle swoich kompanów z ekipy, nie wyróżniał się zbytnio, a właśnie w kwalifikacjach prowadził tą drużynę do pewnych zwycięstw i tutaj tego brakło. W trzecim meczu, który zapowiadał się na hitowy, przynajmniej dla mnie, avez Esport grało z Invictą i tutaj niestety, co można powiedzieć o tym meczu? Przegrana 1-7. Invicta demoluje przeciwnika. Totalnie rozjechana drużyna Magica przez jednego z faworytów do mistrzostwa. Invicta pokazała pełną kontrolę mapy, pewność siebie i siłę, a na dobicie Ace Deepa to klasa sama w sobie. W całym meczu pokazał Deep, kto tak naprawdę może być liderem w tej ekipie. Jeśli chodzi o avez, to niestety ja bardzo się zawiodłem, bo ustawiłem ich na koniec sezonu na wysokim trzecim miejscu z racji tego, jak wygląda skład tej drużyny, ale niestety Verines to za mało na to, aby wygrywać mecze, a przecież naprawdę w tej drużynie grają doświadczeni zawodnicy i zacne nazwiska. Jak będzie dalej z tą ekipą, zobaczymy w kolejnych meczach. I ostatnim meczem tej pierwszej kolejki był devilsone vs Pride, czyli kolejna drużyna z kwalifikacji. Dla mnie mega zaskoczenie, bo obstawiałem, że tutaj Pride z mega doświadczonymi zawodnikami wyjdzie na swoje, domknie mecz i wygra. Zaskoczyłem się, przyznam pozytywnie. devilsone zagrali bardzo dobry mecz. Jean i jego świetnie motywowana ekipa pokazała, że mogą liczyć się w walce o wysokie lokaty, a Boogie zaskoczył mnie mega pozytywnie jako lider i fragger, co naprawdę było świetnym pokazem skilla. Jeżeli chodzi o Pride, mega mnie rozczarowało brakiem pomysłów na grę, a sam Fighter to niestety nie wystarczy do zwycięstw, więc zobaczymy, jak będzie dalej z tą ekipą. Jeżeli chodzi o podsumowanie kolejki, to oczywiście XPG Invicta wyglądała, jakby była z innego świata R6, jeżeli chodzi o Polskę, poza totalnym zasięgiem. Jak będzie dalej, zobaczymy. MVP pierwszej kolejki Kimuin z Invicty, raczej naturalny MVP. Indywidualne największe rozczarowanie to dla mnie postawa Magica z avez. Jeżeli chodzi o rozczarowanie drużynowe, to oczywiście avez i Pride. Avez z racji tego, że tak słabo się w ogóle się nie postawili drużynie z Invicty, a Pride uważałem, że jest lepszą drużyną od devilsone. Jeżeli chodzi o doświadczenie graczy, to również dla mnie rozczarowanie. Jeżeli chodzi o widzów na Twitchu i na Polsacie, to jeżeli chodzi o Twitch, to jest około 1900 osób, to jest bardzo dużo, bo ten wynik widzów między 1000, te widełki między 1400 a 1900 to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o R6 w Polsce. Tak więc pierwszą kolejkę mamy za sobą. Moi drodzy, jeżeli chodzi o drugą kolejkę, to moje ogólne typy wyglądają następująco. Dziki wygrają mecz, slavgent wygra mecz, Invicta wygra swój mecz i devilsone wygra swój mecz. Jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, które sobie zapisałem, czyli Pact będzie podejmował absolutnego lidera i dominatora pierwszej kolejki, czyli Invictę. I tutaj, mimo tego, że Pact zagrał bardzo dobre spotkanie z Dzikami, nie udało im się go domknąć, to obecnie lepiej wygląda niż drużyna avez Esport. Dlatego uważam, że Invicta wygra ten mecz, mając 7 punktów, ale Pact jest w stanie urwać im 4 rundy. Dla Invicty będzie to na pewno inne spotkanie niż z avez. To nie będzie łatwy przejazd i ten mecz również pokaże, czy ta fala wznosząca, czy ta dominacja będzie nadal trwała. 7-4 dla Invicty, ale Pact naprawdę uważam, że zagra lepiej w stosunku do tego, co pokazał avez w pierwszym meczu. W drugim pojedynku, czyli pojedynku drużyny z kwalifikacji, devilsone będzie podejmowało Hummingbird i tutaj skłaniam się do tego, że wygra ten mecz drużyna devilsone z racji tego, że naprawdę zagrali fenomenalnie taktycznie i mentalnie podczas pierwszego meczu, przełamując ekipę Pride i ostatecznie z nimi wygrywając. Zasłużenie wygrali, pokazując dobrą taktyczną i odporną psychicznie tęczę. Ta odporność psychiczna pokazała, że naprawdę to są twardzi goście, dobrze zmotywowani przez Gina i tutaj mogą sprawić niejedną niespodziankę. W tym pojedynku obstawiam, że devilsone będzie po prostu lepsze. W przypadku Hummingbirds brak wyraźnego lidera, jakim był w kwalifikacjach KX, będzie utrudnieniem. To pokazał pierwszy mecz, gdzie naprawdę mi go brakło. Był gdzieś tam w tej drużynie wkomponowany, ale nie był wyraźnym liderem, a to, że był liderem bardzo wyraźnym w kwalifikacjach, dawało drużynie handicap tego, że wygrywali mecze bardzo, bardzo wyraźnie. Tutaj obstawiam wynik 7-5 dla devilsone. Będzie to mecz naprawdę wyrównany, ale wyżej taktycznie, mentalnie stawiam drużynę właśnie Gina i obstawiam, że w ten sposób zakończą ten pojedynek. W trzecim meczu tutaj zagra slavgent oraz Pride. Slavgent, który jest typowany na mistrza Polski. Uważam, że nie będą mieli większych problemów z Pride, ale myślę, że ekipa Vadera ma tutaj coś wszystkim do pokazania. Mogą pokazać swoje umiejętności, których tak naprawdę brakło w pierwszym meczu. Mogą pokazać to, z czego naprawdę słyną poszczególni zawodnicy, swoich umiejętności indywidualnych, czego również brakło w pierwszym meczu, więc są w stanie urwać, uważam, maksymalnie 4 rundy. Obstawiam 7-4 dla zespołu slavgent, ale to spotkanie całe może być naprawdę bardzo, bardzo zacięte. Jeżeli chodzi o czwarty pojedynek, ostatni, avez będzie podejmowało Dziki od Izaka i tutaj powiem Wam szczerze, miałem pewną zagwozdkę, ale stwierdziłem, że nie będę tutaj toczył bojów wewnętrznych. Dla mnie avez bardzo dobrze wypadło podczas European Open Clash, ale po tym, co zobaczyłem w pierwszej kolejce Polish Masters, uważam, że nie będą w stanie przeciwstawić się Dzikom. Obstawiam, że ten mecz będzie bardzo wyrównany, ale na korzyść Dzików od Izaka i mimo tego, że w moim power rankingu ustawiłem bardzo wysoko avez, bo aż na trzecim miejscu na koniec ligi, na razie jestem rozczarowany postawą tego zespołu, bo nazwiska zacne, ale gra jest nijaka, dlatego obstawiam, że tutaj Dziki wygrają 7-4. Jak będzie ostatecznie, dobrze wiecie, że serwer zweryfikuje. Mi jest naprawdę przykro na razie, że avez mnie w taki sposób rozczarowuje. Mecze odbędą się jutro od 19, więc ostatecznie, tak jak wspomniałem, to serwer zweryfikuje nam wyniki. Mam nadzieję, że będzie mniej zlagowany niż ostatnio, bo to trochę wypacza uczciwą rywalizację. Oczywiście te wszystkie mecze będą do obstawienia w Kromkotyperze. Jak na razie ja zajmuję tam miejsce zacne, 200 na ponad 300 osób, więc <laughs> możemy tutaj powiedzieć, jakim jestem ekspertem, jeżeli chodzi o typowanie konkretnych wyników meczy, bo tam nie typujemy zwycięzcę, tylko typujemy konkretnego zwycięzcę oraz jakim wynikiem zakończy się mecz. Jeżeli chodzi o mnie, to jest wszystko.
Będziemy się spotykać co środę, będziemy w taki sposób właśnie rozmawiać o Polish Masters. Mam nadzieję, że Wam to się spodoba. Mam nadzieję, że to wszystko będzie fajnie działać i te Polish Masters naprawdę zjednoczą społeczność i będą taką fajną wyrzutnią do wyższych poziomów rozgrywek, czy Challengera, czy w przyszłości Pro Ligi. Tak więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie, widzimy się na meczach, do usłyszenia i do zobaczenia. Oczywiście zapraszam Was do polskiej grupy wsparcia oraz na moje streamy do Marcellus Play, gdzie gramy, rozmawiamy o R6 również. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia. Hej!
Yeah, they don't know their own strength. We go to length to show them all just why we came with no restraint.